Dzień dobry, kolego przewodniczący.
Witam serdecznie.
Dziś jestem jako dziennikarz Wolnego Ekranu. Kiedyś byłem delegatem na walny zjazd regionu świętokrzyskiego. Perspektywy gospodarcze obszaru świętokrzyskiego, tarnobrzeskiego, Stalowej Woli były zupełnie inne przed laty niż są dzisiaj. Dziś bieda aż piszczy. Dlaczego tak jest?
Powiem tak, przemiany, które przyniósł nowe, nowe rozwiązania w osiemdziesiątym dziewiątym roku, spowodowały likwidację miejsc pracy. Nasz region tutaj w środkowej Polsce szczególnie został dotknięty tymi zmianami. Stracono wtedy, zamknięto, zlikwidowano około trzydziestu tysięcy miejsc pracy. Ludzie, którzy byli zatrudnieni w przemyśle, a którzy mieli tutaj jakieś drobne działki rolne wokół miasta Radomia, wokół naszych miast powiatowych, nie mogli się z tego utrzymać i dalej nie mogą się z tego utrzymać. Szukają miejsc pracy za granicą, w innych regionach naszego, naszej ojczyzny. My robimy wszystko, żeby te miejsca pracy odtwarzać. Upadły takie zakłady jak zakłady metalowe Łucznik w Radomiu, zakłady Radoskór, zakłady Pronit i wiele, wiele innych dużych zakładów pracy w naszym regionie. To jest przyczyną tej biedy, która tutaj do tej pory jeszcze pisze.
Z Łucznika do dzisiaj mam eksportową maszynę do szycia, która stoi u mnie w domu i jest ciągle wykorzystywana. Z innych zakładów buty jeszcze niedawno schodziłem. Czy nadchodzące wybory mogą zmienić w jakiś sposób tą sytuację?
Maszyny do szycia produkuje się w Chinach. Mają znak Łucznik, który kupił jeden z możnych tego, tego nowego, nowego otwarcia. Są po trzysta złotych, można je kupić. Już nikt nie szyje na maszynie, teraz się kupuje gotowe ubrania w supermarketach, których tutaj naokoło jest bardzo dużo. Bida aż pisze, marketów w bród. To tak bym powiedział na, na krótko. O butach. Myślę, że te buty, które były produkowane, one były produkowane na pół sezonu, a drugie pół sezonu trzeba kupić drugie było. Teraz trochę się to zmienia. Co tu więcej powiedzieć, Andrzej? No,
Myślisz, że odbijemy się od dna? Dawny okręg centralny przemysłowy kiedyś będzie jeszcze tętnił życiem? Powstaną tu jakieś ośrodki badawcze? Będziemy własną myśl rozwijać z powrotem? Przecież Polacy nie są głupi.
no tak, to już wielokrotnie Polacy pokazywali, że nie są głupi. Mamy y, porządnych y, naszych obywateli, którzy Mogą to zmienić, tylko trzeba dać im szansę, żeby to mogli zrobić. To, co myślą, żeby mogli wdrożyć w życie. Myślę, że nowe wybory, które przed nami, doprowadzą do zmiany, do zmiany mentalności w rządzeniu i zarządzaniu naszą, naszą ojczyzną.
Jesteśmy po wyborach samorządowych. Czy te władze samorządowe, które wybrano w ostatnich wyborach, potrafiły coś zmienić w tej sytuacji? Czy po nich można się spodziewać, że będzie cokolwiek lepiej?
W naszym mieście, w, w Radomiu, mogę powiedzieć, że z tych wyborów jestem zadowolony, ponieważ kierunek, który został obrany cztery lata temu przez prezydenta, młodego w tamtym czasie, najmłodszego prezydenta miasta, powyżej dwustu tysięcy w Polsce, został przygotowany w sposób taki perspektywiczny, nie na cztery lata, tylko na trochę dłużej. I to zaczyna teraz jakby skutkować pozytywnie, ale z kolei polityczne działania rządzącej grupy, która jest u władzy obecnie, powoduje to, że finanse, które powinny płynąć do miasta, są w jakiś sposób przemieszczane w inne kierunki, w inne kierunki naszej ojczyzny. I, i to, i to może, może powoli tak załamywać tę, tę, tę myśl, która w tamtym czasie powstała.
Jest sierpień. Słuchaj, Zdzichu, jest sierpień. Kolejna rocznica Związku Zawodowego Solidarność. Czy przestaniemy czcić rocznicę, a weźmiemy się z powrotem do roboty związkowej? Czy odbudujemy w jakimś stopniu zaufanie tych ludzi, które mieliśmy czterdzieści lat temu?
Jest tak. Rocznicę trzeba pamiętać, bez tego się nie da. To o tym mówi nasz przyjaciel, mój przynajmniej, twój chyba też, Romuald Szeremietiew. Przede wszystkim pamięć o tamtych czasach, tego zapomnieć nie można. Trzeba przekazywać i pokazywać nowe rozwiązania i Roman o tym też mówi. Jego program wyborczy, który tak y, miałem okazję wysłuchać, y, jest programem na te rozwiązania, o których mówiłeś, na poprawienie naszej sytuacji, naszego bytu narodowego. Myślę, że w tym kierunku trzeba zmierzać. Może słowo zmierzać to źle, bo dokąd idziemy i zmierzamy. No, idziemy w dobrym kierunku. Myślę, że Polacy nie są głupi, jak powiedziałaś, i wybiorą teraz nie liberałów, nie komunistów, ale osoby, które mają w, w sercu Polskę.
Dziękuję Państwu. Dla Nowego Ekranu mówił przewodniczący N S Z Z Solidarność Regionu Zdzisław Maszkiewicz.